W programie Skaner Grudziądza trwają przygotowania do trzeciego półmaratonu śladami Bronisława Malinowskiego. Bywa zaraźliwa i coraz bardziej się rozprzestrzenia, to jednak nie choroba, a moda na bieganie. W Grudziądzu biega coraz więcej osób, zrzeszają się w grupy albo uprawiają tę formę ruchu indywidualnie.
W Grudziądzu istnieje Akademia Biegania. To jest taka na początku nieformalna grupa osób, obecnie jest już to stowarzyszenie. To jest kilkadziesiąt osób przeróżnych. To są studenci, są uczniowie, są osoby starsze, są urzędnicy, są osoby prowadzące firmy, różnego rodzaju działalność i właśnie łączy ich to, że pasjonują się bieganiem i spotykają się razem, trenują, wyjeżdżają na zawody i jakieś jeszcze inne rzeczy robią. Na przykład Akademia Biegania bardzo aktywnie działa na polu działalności charytatywnej, wspomaga Dom Dziecka w Bąkowie, inne akcje też propaguje. Właśnie pod szyldem biegania, nie tylko bieganie się dzieje, ale też różne inne fajne rzeczy.
Grudziądzanie pamiętają również o swoim honorowym obywatelu, olimpijczyku Bronisławie Malinowskim. Półmaraton śladami Bronka jest tego najlepszym przykładem. To nie tylko wydarzenie sportowe, ale także okazja do wspomnień i dowód na to, że Grudziądz nie zapomina o lekkoatletycznych tradycjach.
Mimo że od śmierci Bronisława Malinowskiego minęło już ponad trzydzieści lat, ta postać jest bardzo żywa nadal, nie tylko w Grudziądzu, chociaż w Grudziądzu bardzo, tak jak mówię, u nas w Grudziądzu nie mówi się, że to był Bronisław Malinowski mistrz olimpijski, tylko ciągle się mówi Bronek, nasz Bronek. Natomiast mam teraz kontakt, organizując ten bieg, ze środowiskiem biegaczy praktycznie z całej Polski i do dzisiaj Bronisław Malinowski jest po prostu ikoną biegu, biegów długodystansowych. To jest postać, która nie odeszła w zapomnienie, jest owiana legendą, ale ta legenda no, nie wynika z tej takiej przedwczesnej, dramatycznej śmierci, ale z rzeczywistej wartości jego wyników sportowych. Przecież część rekordów Bronisława Malinowskiego z lat siedemdziesiątych jest do dzisiaj niepobita, gdzie minęło trzydzieści lat, gdzie to jest przepaść w, w rodzajach treningu, w odżywkach, w sprzęcie sportowym. Natomiast jego dokonania w tych, w tych butach sprzed trzydziestu lat, gdzieś tam na tych, na tych tartanowych, gdzieś tam no, bieżniach od dzisiaj, dla nas to, to, to taka historia, a jednak tutaj była wartość osoby, jego, jego, jego wytrenowania. Kiedy zaczęliśmy organizować pierwszy półmaraton, no wiadomo, że start jest na stadionie Olimpii, czyli na stadionie macierzystym Bronisława, gdzie trenował przez lata. No i okazało się nagle, że gdzieś tam w magazynie jest belka.
Bronisław Malinowski trenował bieg trzy tysiące metrów z przeszkodami. Jedną z przeszkód jest taka belka na wysokości dziewięćdziesiąt centymetrów ustawiona. No i ta belka, na której trenował Bronisław w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, ona jest tam, stoi w tej piwnicy, więc pracownicy klubu e, znaleźli ją, została ona odrestaurowana, powiesili na niej tabliczkę, no i teraz to jest belka Bronisława Malinowskiego, którą zawsze wystawiamy na półmaratonie, ludzie sobie robią z nim, z nią zdjęcia. No taki żywa, żywa pamiątka po, po, po tej postaci.
Półmaraton śladami Bronisława Malinowskiego odbył się dopiero dwa razy, ale już został zauważony i oceniony.
To była dla nas duża niespodzianka, ponieważ do końca nie, nie wiedzieliśmy, że ten plebiscyt jest organizowany. Jest to plebiscyt, który ogłosił portal Maratony Polskie. Jest to takie kultowe miejsce dla biegaczy w internecie. Każdy, kto chce wystartować w biegu, właśnie na tym portalu szuka informacji. Tam się gromadzą właśnie biegacze, którzy uczestniczą w imprezach i oni głosowali na ich zdaniem najlepiej zorganizowane biegi. Udało nam się uzyskać kilka tytułów, między innymi tytuł Złotego Biegu dwa tysiące czternasty. Zostaliśmy uznani za najlepiej zorganizowany bieg w województwie kujawsko-pomorskim przy tak ogromnej konkurencji, jaką są maratony toruńskie czy półmaraton to, Świętych Mikołajów. Akurat nasz bieg został uznany za najlepiej zorganizowany, najlepszy. Zdobyliśmy też trzecie miejsce wśród półmaratonów w Polsce i przegraliśmy z pierwszym półmaratonem tylko o pół procenta, także myślę, że nasza organizacja tutaj została doceniona.
Takie wyróżnienie cieszy organizatorów majowej imprezy, dlatego przygotowania do trzeciej edycji półmaratonu są już bardzo zaawansowane. Wszystko po to, aby biegacze chcieli pobiec z Grudziądza do Rulewa również w kolejnych latach.
Zapisy trwają już od kilku tygodni, mamy już dwieście osób zapisanych. Spodziewamy się, że być może nawet siedemset osób wystartuje w tym roku. Przypomnę, że w pierwszej edycji pobiegło trzystu zawodników, a w drugiej już pięciuset. Zapisy realizowane są przez stronę internetową. W tej chwili jeszcze nie uruchomiliśmy strony tej dedykowanej biegowi, jeszcze trwają ostatnie prace przygotowawcze, ale już właśnie za pośrednictwem maratonów polskich, kalendarzy imprez, te elektroniczne zapisy są dostępne. Zapraszam też na Facebooka, na nasz profil, tam też można znaleźć linki do zapisów elektronicznych. Ponieważ nasz bieg to jest nie tylko ten wyścig, o którym mówimy, że, że biegniemy po puchary, po medale, nie. Nasz, nasz bieg tym się różni od innych, że właśnie duży nacisk kładzie na osobę patrona, czyli Bronisława Malinowskiego. W zeszłym roku już to przećwiczyliśmy i w tym roku chcemy powtórzyć. Dzień przed biegiem Organizujemy spotkanie poświęcone Bronisławowi Malinowskiemu. W roku ubiegłym było to spotkanie w teatrze. Udało mi się znaleźć w Filmotece Narodowej nieznany film dokumentalny, w którym występuje Bronisław Malinowski. Wyemitowaliśmy ten film w teatrze. Zaprosiliśmy pana Ryszarda Szczepańskiego, trenera Bronisława Malinowskiego, do wzruszającej rozmowy. W tym roku mija trzydzieści pięć lat od zdobycia przez Bronisława Malinowskiego złotego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie. Więc przygotowujemy taki wieczór, który nazwaliśmy Złoty Bronek. Odbędzie się on nie w teatrze, ale na Marinie, w naszej sali konferencyjnej. Mamy kilka pomysłów. Chcemy pokazać film z Olimpiady w Moskwie, te osiem minut z kawałkiem biegu Bronisława Malinowskiego. Moim zdaniem to, jest, no, to są najbardziej emocjonujące chyba minuty w historii polskiego sportu. To są po prostu fantastyczne, fantastyczne obrazy. Chcemy je e, wspólnie obejrzeć. E, być może uda nam się pokazać złoty medal Bronisława Malinowskiego, który jest w zbiorach muzeum w Grudziądzu. Chcemy zaprosić też gości, e, między innymi z Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Być może uda się zaprosić rywali Bronisława Malinowskiego z tamtego czasu. Także myślę, że będzie to fajne spotkanie. Chcemy tym samym też zaprosić biegaczy do Grudziądza na dłużej niż jeden dzień. Chcemy, żeby przyjechali na majówkę, dzień szybciej, zanocowali, wzięli udział w imprezie, a później w biegu.
To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Na kolejny zapraszamy za tydzień.